Jedynek ile masz?
A to zaraz się dowiemy. Cześć, witajcie. Robert z tej strony, tutaj Mieszko.
Jedynek? Dzień dobry.
Witamy serdecznie na kanale firmy Świat Akumulatorów. Vlog z dnia dzisiejszego, czyli z wtorku. Co nas dzisiaj spotkało we wtorek? Otóż tak. Przyjechała firma LeadMed z Warszawy od pana Palecznego. Odbierają ci zużyte akumulatory. No nie zdążyłem wam pokazać, już wszystko jest zapakowane. Samochód taki fajny hakowiec. Do tego kontenera wrzucamy zużyte akumulatory. Przełączę się może na, która będzie pokazywała z przodu. O, specjalny kontener, z którego nic nie ma prawa wycieknąć. Samochód taki hakowiec. Widzicie, to jest tak fajnie podczepione. Ten kontener nam tutaj zjeżdża na dół na takich rolkach, które tam widać w tle. O, i później tym oto hakiem będzie wciągany na górę. Pan tutaj z firmy LeadMed od Roberta Palecznego mają jeszcze chwilę przerwy, także za chwileczkę pokażę wam, jak to wygląda. A co tam w firmie? Wideowloga kręcimy, nie musisz się martwić.
Aha.
Jak masz na imię?
Szymon.
Szymon. O, poznajcie, to jest pan Szymon z firmy.
Witam.
Właśnie jak to się powinno teraz mówić? Od Palecznego czy LeadMed? Jak to tam jest wygodnie?
Od Palecznego to wygodniej. Lidmet to niektórzy jak czek zaczną przekręcać, to
Tak. Tak? Po Szczecinie jesteś już załadowany do pełna, czy coś jeszcze cię czeka?
Gorzów.
Gorzów. I później co? Huta.
Bytom.
Bytom. To ja ci życzę miłej podróży. Baw się fajnie, jedź ostrożnie. Zbieram się dalej.
Wiesz co, centry nie będę miał dwieście trzydzieści.
Tak. Śmiało, śmiało.
Centry nie będę miał.
Tutaj jest Szymon. Z... Szymon, Marcin, daj, daj kwity dla, dla Szymona, bo, bo to się odbywa w ten sposób. Szymon podjechał tutaj na, na scenę chyba, tak? Na scenę, zważył sobie stan wyjściowy, przyjechał do nas, zapakowaliśmy nasze zużyte akumulatory i później nam podeślę jeszcze fotę drugiej wagi, jak zważy się z towarem, który zabrał od nas, i na tej podstawie wystawimy fakturę dla firmy LeadMed, dla pana Palecznego z Warszawy. I no i tyle. A potem może uda się pokazać wam, jak działa to B D O, bo będę wystawiał dokumenty, kwity do B D O, gdzieś, gdzie musimy tutaj dla kierowcy i dla firmy wskazać, jaka waga zużytego akumulatora jest tam. Już teraz nie ma takiej kwitologii jak dawniej, że musieliśmy wypisywać jakieś kwitki, prawda Szymon? Żebyś po prostu miał na drogę, żebyś wiedział, co zabrałeś, jak zabrałeś. Teraz dzięki systemowi B D O, yy, czy to I T D, czy inne inspekcje, zdaje się, mają już wgląd, ile masz na pace i tak dalej, nie?
I w formie papierowej nie muszę być.
W formie papierowej. Jest to świetna sprawa i tak jak na samym początku myślałem, że to B D O to będzie coś, co będzie komplikowało rzeczy, tak powiem wam, że ja osobiście jestem bardzo zadowolony, bo w naszym wypadku B D O to tylko akumulatory, tam tylko i wyłącznie te rzeczy ewidencjonujemy, nie mamy innych odpadów, poza jakimiś takimi zwykłymi odpadami do kosza, gdzieś gdzie mamy umowę tutaj z lokalną firmą, z Tompolem ze Szczecina i to jest świetne. Ewidencję mam elektronicznie, nie muszę się tam przybierać. Byłem poszukać buty, Może tak pokażę Wam. Dzisiaj w lakierkach jestem, bo przyjechałem rowerem. Myślałem, myślałem, że mam jakieś buty ze sobą, ale niestety nie. Niestety nie. Niestety nie.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Trzymaj się, Szymon. O, będzie okazja pokazać Wam, jak załadowuje się hakowiec. O, a tak a, a propos, a propos jazdy rowerem, to jak jest pogoda, staram się teraz dojeżdżać do pracy rowerem, zwłaszcza że mam bardzo blisko. Dobra, Szymon się ładuje. Oglądajmy, jak to się odbywa. Widzicie? Odpalił pojazd swój. O. Pewnie teraz muszą się nabić, widzicie? Hak się podnosi. O. I cały kontener na tych rolkach, o których Wam mówiłem wcześniej, jedzie, podjeżdża blisko. W pewnym momencie osiądzie na tych roleczkach, które tam widzicie, na końcu samochodu. O. I zobaczcie. O to chodzi w temacie hakowiec. I cała reszta będzie podciągnięta do przodu. No i można powiedzieć, że sprawa załatwiona. Szerokiej drogi, Szymon. Dzięki. No i gotowe. Zabezpieczone. Może odjeżdżać. A za chwileczkę, jak poznam wagę, zaloguję się do tego całego systemu B D O i pokażę Wam, jak odbywa się wypełnianie danych w systemie B D O, bo nie jest to nic szczególnie trudnego.
Mam pytanko.
Mieszko, co tam dzisiaj? Widzę, że jakaś dostawa była.
No oczywiście, e, co, codziennie są dostawy u nas. E, Mam już co z e, stare jeszcze kilogramy.
Nie, nie ewidencjonujemy tego. O, to możesz wyrzucić.
Tak, dobra, to ja sobie zostawiam do swoich jeszcze.
O, jak chcesz, to to mówię, to nie jest nam do niczego potrzebne. Co, była dostawa z baterii? Co to dojechało? Z Iłaski. Dojechały akumulatorki z baterii przemysłowych. dziewięć A A, fajnie. dziewięć L B, dziewięć B, to jest fajny akumulatorek. Do tych starszych junaków. G T X jest. Wszystko jest. Marcino, wszystko się zgadzało?
Tak.
Po pierwsze, jeżeli chodzi o te kwestie związane ze zużytymi akumulatorami, tak wygląda w ogóle kwestia informacji o tym z firmy Paleczny, kto przyjeżdża. To więc tak, znamy datę, kiedy przyjedzie kierowca, wiemy, gdzie przyjedzie, wiemy tam imię, nazwisko, jest telefon, jest wszystko tutaj. To są takie oficjalne dane, także nie są to jakoś specjalne, ukrywane. I teraz muszę zalogować się do systemu B D O. Tutaj. Oczywiście tu muszę dać, że zrozumiałem i loguję się tutaj przez swój profil zaufany w banku swoim. O, tą część na sekundkę pominę. Może w dużym skrócie. Tak to wygląda. Tutaj jest nasz podmiot, czyli w naszym wypadku jest to Raksa spół-, Rakso Spółka z o o. Wybieramy opcję i jeszcze raz wybieramy i już jesteśmy w miejscu, w którym będziemy wprowadzać przesyłkę, czy też kartę przekazania odpadu, tak? Ja oczywiście muszę jeszcze poczekać na dokładną uwagę od kierowcy, który nam prześle te dane, co nie zmienia postaci rzeczy, że mogę sobie już powoli niektóre rzeczy przygotować. No więc tak, będzie mi potrzebne B D O firmy, która odbiera od nas. To jest Paleczny, a firma nazywa się Leadmed. I teraz tak, po kolei trzeba wpisać kilka rzeczy. To więc tak, tu są moje dane, czyli osoby, nasz numer B D O, nasz numer karty, no wszystko od początku do końca. Mm. Tak, wybrał się ten numer karty, czy nie wybrał się? Sekundeczkę, karta przekazania odpadów, przekazujący. Mamy wszystko, nie będę się może koncentrował tutaj na rozmowie z wami, z wami. I teraz tak, numer rejestrowy transportującego, tutaj sobie wklejam i to jest firma Leadmed. Później tak, dane przyjmującego odpad, również to będzie firma Leadmed. Zaznaczam. I teraz tak, Leadmed transportujący to będzie Kaliszówka cztery przez dwa. Tutaj wyszukaj miejsce prowadzenia działalności, przyjmujący, recykling miejscowość, nie wprowadzać, magazyn Gliwice, sekundeczkę, ja się cofnę teraz, żebym wiedział, co tu wprowadzam. Nazwa miejsca prowadzenia działalności. Tak, nazwa miejsca prowadzenia działalności to tutaj proszę, żeby to były Gliwice Towarowa. Gliwice Towarowa. Dobrze, to mamy. Proces przetwarzania nas nie interesuje. Rodzaj odpadów. Tutaj muszę wpisać szesnaście zero sześć zero jeden. Jest to kod dla zużytych baterii i akumulatorów, co mnie interesuje. I teraz tak, numer pojemnika mnie nie interesuje, bo to jest nie dla mnie informacja. Teraz tak, muszę wpisać obydwa numery rejestracyjne, bo kierowca jest samochodem i jest i naczepą.
To muszę skopiować. Tutaj nie masa, tylko tak, tutaj mam numery. Data rozpoczęcia transportu będzie dzisiaj. I słuchajcie, i tutaj będę musiał wpisać dokładną wagę w megagramach, jak dostanę informację od kierowcy, a w tym miejscu będę musiał wpisać godzinę rozpoczęcia transportu. Także na to czekamy jeszcze chwileczkę. Znam już wagę, tak to się odbywa. Akurat nie na senie dostajemy pierwotną wagę, z jaką wjechał kierowca. To jest osiemnaście ton i tam dwieście dwadzieścia kilogramów. Natomiast waga później po załadowaniu u nas to było dwadzieścia jeden ton, dwieście osiemdziesiąt gramów. Różnica trzy tony sześćdziesiąt kilogramów, jeżeli chodzi o ten zużyte akumulatory, które odebrał od nas. I teraz słuchajcie, musimy tutaj wpisać masę, wpisuje się po kropce, czyli wpisuje się trzy kropka zero sześćdziesiąt trzy kropka, tak, czy przecinek zero sześć zero i jeszcze jedno zero się uzupełnia. I w zasadzie mamy wypełnioną kartę przekazania odpadu elektronicznie. Tak, jest rok kalendarzowy, numer karty się wypełni samodzielnie, są nasze dane, Raxo spółka z o o, jest nasz numer w B D O, jest nasz numer N I P u, N I P europejski, jest nasza siedziba w Szczecinie na Gryfińskiej, tutaj ma siedziba spółka. Później tak, oddajemy to firmie Lidmet z Warszawy, z ulicy Kaliszówka, już tu się wypełniło samodzielnie. Transportem odbywa się również Kaliszówka, natomiast miejsce magazynowania to jest ulica Towarowa w, w Gliwicach. To mamy wypełnione. W zasadzie wszystkie rzeczy, które są po mojej stronie, daję zapisz. O, zapis karty nie powiódł się. I zaraz się dowiemy dlaczego. Czy to jest kwestia, że yy, kwestia tego, że czegoś nie wypełniłem? Procedura przetwarzania nie. Rodzaj odpadu wypełniłem. Yy, to wypełniłem. To... Aha, godzina. O, widzicie. I teraz tak, jest godzina jedenasta dwadzieścia trzy, jedenasta dwadzieścia. Zapisujemy. Widzicie, czyli błędem było to, że nie wypełniłem wszystkiego. Teraz tak, mam już przygotowaną tą kartę. Teraz wchodzę edycję i zmiany. Teraz mogłem jeszcze tą kartę na tym etapie poprawiać, natomiast w tym momencie muszę tutaj zrobić tak, zatwierdź i wygeneruj potwierdzenie. Z chwilą, kiedy to zrobiłem, ta karta pojawia się już na, już u firmy Lidmet, spółka z o o, spółka komandytowa. Notabene bardzo ciekawe połączenie podmiotów. I po mojej stronie to na tyle. Teraz muszę do nich zadzwonić, powiadomić, że jest to zrobione i oni już wszystko mają u siebie ogarnięte. Zmiana statusu, no tak jak mówiłem Wam wcześniej, tutaj tego już nie jestem w tym momencie w stanie nic zrobić. Mogę jedynie ewentualnie wycofać, ale nie jest mi to potrzebne. A karta, zaraz Wam pokażę, jak wygląda opcje.
Podgląd. A, to jest podgląd. To podgląd mi nie będzie do niczego potrzebny. Natomiast jest taka opcja jak drukuj. A, pobierz potwierdzenie. Dobrze, niech się pobierze. O, i tak to wygląda. Tak wygląda karta przekazania odpadu, przekazujący Raxo, transportujący Lidmet, przyjmujący Gliwice. O, i to jest bardzo ważne dla kierowcy tutaj, bo tylko na podstawie tego skanu odbywa się wszystko. Ja jeszcze wezmę kalkulator, upewnię się, że dobrze policzyłem. Kierowca wjechał z wagą dwadzieścia jeden dwieście osiemdziesiąt minus to, co miał wcześniej, osiemnaście dwieście dwadzieścia. Tak, trzy tony sześćdziesiąt. Tyle zużytych akumulatorów od ostatniego odbioru mieliśmy. Tak to bywa w życiu. Słuchajcie, ja będę się już zbierał powoli z Gryfińskiej. Muszę pojechać do biura na Goleniowską i zabrać się za końcówkę obrabiania filmów. Natomiast zobaczcie, coś tutaj dojechało jeszcze. Co to, Marcino, tam jest? Pokaż mi tam ten akumulatorek. Co to za cudeczek? Baner, to czyli to od pana Witka Pierzyńskiego z Profi Systemu. Eee, aha, dwadzieścia L, tak, bo tego nie było, to to domówiłem.
O, przyjechały te.
O, te są super. Słuchajcie, B M W Mercedeski. Wyciągniesz tam jednego? Dasz radę? No, to są, to są petardki. Fajne akumulatory, dziewiętnastki, e, wykonane w technologii Geltech G T X dwadzieścia H.
Dasz tego noża?
Mega ciekawe, ale tutaj, słuchajcie, będzie niesamowita sprawa, bo w tej paczuszce pokażemy jutro, co do nas przyjechało. To będzie taka troszeczkę większa niespodzianka. Mieszko, pożegnaj ładnie widzów.
Żegnam, zapraszam na kanał Mister Akumulator.
Świat Akumulatorów <laughs> też.
Świat Akumulatorów też również.
No, też, też. Nie, oczywiście to był żarcik. Zapraszamy na nasze obydwa kanały. mister Akumulator to taki bardziej poważny kanał o takich rzeczach ogólnoproblematycznych, natomiast ten nasz tutaj lokalny Świat Akumulatorów to zapraszamy do nas. Marcinku, pożegnajmy się. Może pojedziemy razem jeszcze na jakiś montaż.
Pewnie w najbliższym czasie pojedziemy.
No, dobra. W godzinach pracy jeździ Wadi, a my jeździmy po godzinach pracy. Życzę Wam miłego dnia. Dzięki, że byliście z Wami. Pamiętajcie, akumulatory w Szczecinie, Gryfińska sto sześć i Santocka. Jaki tam jest numer?
czterdzieści dwa.
Santocka czterdzieści dwa. Nauczył się wreszcie.
Mieszko tak to.
Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
Tak, będziemy odpowiadać na Wasze pytania. Mieszko, skąd jest ta dostawa? Co to przyjechało?
Megatex z Ukrainy. Omega.
No.
Bardzo rozsądne akumulatory w dobrych cenach.
Tak?
No.
<laughs> No, chyba, chyba jeszcze jedna paleta, słuchajcie.
No.
A to jest, yy, a to jest mój środek transportu na, na teraz, na ten moment, kiedy jest fajna pogoda. Rowerek. Widzicie, tam kurier rozpakowuje jeszcze jedną paletę. No, będzie ciekawie. To Mieszko, miłej zabawy przy rozpakowywaniu.
Dzięki.
O. Ja wsiadam na swoją szosę i zasuwam na Goleniowską. Jeszcze raz pozdrawiamy ze Szczecina. Hej.